Katarzyna Jaworska, T V P Info. Panie prezesie, chciałam zapytać, skąd pan czerpie takie informacje, że pan Bialacki jest utrzymywany przez polskich podatników, to po pierwsze. I bardzo mnie interesuje, skąd wiadomo, że jest agentem.
Powiedziałem wyraźnie, że są to moje przypuszczenia oparte na y, tych faktach, które znam, a na ogół się nie mylę, bo ja nie powiedziałem, że on jest, powiedziałem, że, że ja uważam, że on jest, gdybym miał się założyć, to bym się założył, że jest.
A jakie pan zna fakty?
Natomiast żadnych oczywiście dowodów na to nie mam. Walka wywiadów to walka buldogów pod, pod dywanem. Pod dywanem widzimy tylko czasami, jak spod dywanu wystaje kawałek łapy albo kawałek ogona. I to wszystko. I mamy prawo na podstawie układu tej łapy wyciągać pewne wnioski. Podatki na Białorusi wynoszą w tej chwili, o ile się nie mylę, trzynaście procent, tak?
Podatek liniowy wynosi dwanaście procent.
dwanaście procent wynosi, to, to tak dla podania polskim władzom, które mówią o braku liberalizacji na Białorusi. I wynosi dwanaście procent. Jeżeli władze białoruskie mówią, że pan Bialacki jest winien pięćset, pięćset tysięcy złotych polskich tego podatku, to łatwo sobie można policzyć, mnożąc to przez osiem, że miał na koncie, obracał w każdym razie sumą około czterech milionów złotych polskich. Nie wierzę, żeby to były prywatne datki od kogoś. Z całą pewnością to oznacza, że pieniądze z zagranicy są używane na podkopywanie legalnego, legalnego reżimu. Yy, Ja uważam, że wtrącanie się we wewnętrzne sprawy obcych państw jest niedopuszczalne. Takie mamy żelazne reguły, że się nie wtrącamy w sprawy obcych państw. Jeżeli ktoś ma inne, no to musi się liczyć z tym, że konsekwencje tego mogą być przykre. Prawda? Mogą być przykre. Co by się stało, gdyby się okazało, że pan Łukaszenka przeznaczył, załóżmy, dwa, cztery miliony złotych na obalenie, obalenie reżimu, reżimu Bandy Czworga w Polsce?
Mam pytanie, czy bronienie reżimu Łukaszenki jest pana pomysłem na kampanię?
Nie, proszę panią, my, ja, ja, ja wiem, że, że możemy na tym stracić, ale my dajemy świadectwo prawdzie, niezależnie od tego, czy to nam się w wyborach opłaci, czy nie. Yy, chcę przypomnieć, że tutaj yy, pan radca mówił o, yy, mówił o tym, że stosunki rok temu były przyzwoite. Tak, ja rok temu pochwaliłem pana Sikorskiego, bo ja przypominam, w poprzedniej kampanii prezydenckiej, co kosztowało mnie bardzo wiele głosów, powiedziałem dokładnie to samo, że niepodległość Białorusi zawdzięczamy panu Łukaszence. Zostałem wyśmiany w telewizji, wyśmiany w telewizji. I niecały rok temu y, jego ekscelencja y, Radosław Sikorski powiedział to samo, że będziemy mieli realistyczną politykę w stosunku do władz białoruskich, chcemy czy nie chcemy, pan Łukaszenka jest ten. I nie wiem dlaczego od paru miesięcy na, na komendę, nie wiem, z Waszyngtonu czy z Brukseli, nagle polityka polska się odwróciła.
Skoro to nie jest pana pomysł, to jaki jest pana pomysł na tą, na tą najbliższą kampanię? Ponieważ inne partie, te wiodące partie w Polsce mają w tej chwili jedyny pomysł na kampanię to jest sprawy bieżące, komentowanie spraw bieżących.
One nie mają, one nie mają żadnych.
Jaka jest, jaka jest pana, pana, jaki jest pana pomysł?
No proszę pana, no, no, nie, no to, no to jak przyjdę do, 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 do tego, to wyjaśnię dokładnie, że to jest konferencja na temat spraw białoruskich. Natomiast, natomiast pomysł jest prosty. Wprowadzić normalny ustrój zamiast obecnego reżimu. Bandy Czworga, która łupie ludzi, ma podatki. No, jeżeli ktoś powie, że, że podatki są w Polsce trzy razy wyższe niż na Białorusi, prawda, czy dwa razy wyższe niż na Białorusi, no to yy, pomysł, żeby obniżyć podatki dwukrotnie, prawda, <laughs> jest rozsądny. My chcemy zlikwidować wszelkie podatki dochodowe, i P I T, i C I T, podatki od kupna sprzedaży, a przy okazji jeszcze podatek Belki. Yy, tak, tak wszyscy mówią o jego zniesieniu, a my go zniesiemy. Natomiast to nie znaczy, że chcemy zlikwidować wszystkie podatki. Daj pani jeden przykład konkretny, o czym mówimy od lat. Przecież pani wie, że ja od czterdziestu lat o niczym innym nie mówię praktycznie, tylko o tym. Sprawy Białorusi są w tej chwili aktualne, więc mówimy o sprawach aktualnych, ale tak naprawdę chodzi nam o to, żeby zlikwidować ucisk biurokracji, która dławi Polskę za gardło. Banda urzędników na, na, nakłada na Polskę dwa razy wyższe podatki niż pan Łukaszenka na Białorusinów. I proszę to wziąć pod uwagę.